Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Jak co piątek zapraszam do obejrzenia, do wysłuchania filmiku z cyklu Konkretne pytanie, konkretna odpowiedź. Dla osób, które pierwszy raz trafiły na ten filmik, informacja. W tych filmikach odpowiadam na Wasze konkretne pytania, po prostu wróżę Wam. Jeżeli ktoś z Was miałby ochotę właśnie w ten sposób uzyskać wróżbę dla siebie, w opisie pod filmikiem znajdują się dane kontaktowe, informacje, w jaki sposób można zamówić taką wróżbę u mnie. Koszt, od, koszt odpowiedzi na jedno pytanie to jest dziesięć złotych. Ok, kochani, przechodzimy teraz do czytania, do wróżb. Pierwsza pani, która do mnie się zwróciła, pani Ilona. Pani Ilona podaje mi tutaj swoją datę urodzenia i zadaje dwa pytania. Pytanie numer jeden. Czy któryś z moich sąsiadów spowodował zniknięcie mojego kota w marcu ubiegłego roku? Już patrzę, pani Ilono. Czy to zniknięcie kota było za sprawą któregoś z sąsiadów? Pani Ilono, e, powiem w ten sposób. E, myślę, że zniknięcie kota ucieszyło bardzo któregoś z sąsiadów, natomiast jakby on nie, nie przyczynił się do tego, czyli inaczej, wśród pani sąsiadów jest osoba, która bardzo, ale to bardzo, że tak powiem, nie cierpiała tego kotka i bardzo się ucieszyła z tego powodu. Natomiast tak, kotek najprawdopodobniej nie żyje. Po prostu w jakiś sposób był wypadek i no i niestety jakby zakończył żywot i, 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 i w ten sposób karty pokazują. Czyli odpowiadając wprost, żaden z sąsiadów bezpośrednio nie przyczynił się do zniknięcia pani kota. Ok, to pierwsze, pierwsze pytanie było. Drugie pytanie. Czy sytuacja finansowa w firmie mojego narzeczonego ma szansę wkrótce się poprawić? Już patrzę.
Panie narzeczony, ja myślę, że to jest taka osoba, jak to się mówi, szczęściarz. Osoba, która zawsze spada na cztery łapy i on to sobie z tym poradzi. Tutaj w najbliższym czasie jest jakaś propozycja, coś, co znacznie poprawi tą sytuację finansową. Niemniej jednak, żeby, żeby tak naprawdę było, żeby był z tego zadowolony, tutaj potrzeba czasu. Myślę, że dopiero w drugiej połowie tego roku ta sytuacja znacznie się poprawi. Do tego czasu może być takie troszkę lepiej, troszkę gorzej. Natomiast co tu jest ważne, systematyczność, ewentualnie inaczej. Karty mi pokazują, że pewne rzeczy są zaniedbywane, taki trochę chaos czy bałagan w tej firmie i stąd nie widać rezultatów. Tutaj od losu karty wskazują, że ktoś się pojawi, czy coś się pojawi, coś, jakaś propozycja, tak jak powiedziałam wcześniej, która pomoże. Natomiast ważna jest konsekwencja w działaniu i nie zostawianiu niczego na później, bo tutaj taki chaos, bałagan czy po prostu czekanie na lepsze czasy powoduje, że ta poprawa opóźnia się. Także mm, sytuacja poprawi się. Wkrótce niestety nie, natomiast w drugiej połowie tego roku powinna być już znacznie odczuwalna ta poprawa. Dziękuję ślicznie Pani Ilono. To była pierwsza z osób. Druga osoba, pani prosi o pseudonim Rosalia. Podaje mi tutaj swoją datę urodzenia i zadaje mi dwa pytania. Pytanie numer jeden. Czy na przełomie trzech miesięcy moje życie towarzyskie poprawi się? Pani tutaj pyta właśnie, czy będzie z tego zadowolona. I już patrzę. Pani pyta o przełom trzech miesięcy. I tak, poprawi się. Ja uważam, że tutaj w, w tym okresie, czy do końca tego okresu, wszelkie jakie problemy, które były do tej pory, bo tutaj karty mi pokazują kłótnie, Takie, takie sytuacje, w których bardzo mocno mogła Pani zostać zraniona. Tutaj pokazują mi się bardzo dużo emocji z tym związanych i tak naprawdę złość, to tak jakby Pani w tym momencie nie bardzo wiedziała, co ma robić, najchętniej by uciekła na zasadzie, no to ja już nie będę się z nimi spotykać. Myślę, że to nie jest najlepsze rozwiązanie. Najbliższy czas tutaj jeszcze karty mi pokazują, mogą jakby pojawiać się takie sytuacje nerwowe, takie sytuacje, gdzie będzie dzień lepiej, dzień gorszy. Natomiast jakby do końca tego okresu karty tutaj jednoznacznie pokazują wyjście z problemów, otworzenie się na nowe, otworzenie się na nowe relacje i myślę, że to będzie taki czas, gdzie właśnie poczuje się Pani dobrze wśród tych osób. Ale to też może być informacja, że pewne osoby jakby te, które nie są korzystne dla Pani, po prostu one sobie pójdą. W to miejsce pojawi się ktoś nowy. Także wszystko wskazuje, że ta sytuacja znacznie się poprawi i Pani poczuje się po prostu dużo spokojniejsza i z taką nadzieją na, na przyszłość. Dobrze, to było pytanie pierwsze. I pytanie drugie. Czy do wakacji tego roku stan mojej cery znacząco się poprawi? I już patrzę. Wynik. Uważam, że tak. Przede wszystkim tutaj widać zadowolenie. Karta gwiazda, karta ochronna, karta, która także tutaj pokazuje na stan skóry, na jakieś uczulenia. Jakby to zostanie wszystko mm, uspokojone, czyli w taki pozytywny sposób karty mi tu pokazują. Ten najbliższy czas, tutaj karty, to takie okresy, gdzie będzie trochę lepiej, potem jak gdyby na nowo po, powrót do jakby okresy lepsze, okresy gorsze, o tak karty mi pokazują. Natomiast do wakacji jakby to się wszystko unormuje i powinna Pani być z tego zadowolona. Czyli odpowiadając wprost, czy znacząco się poprawi? Tak, uważam, że poprawi się znacząco. Karta spokoju, harmonii, równowagi, ale też karta, która tutaj może wskazywać na płyny, na hormony i to jest równowaga, czyli Pani organizm dojdzie do równowagi, do zdrowia. Także to wszystko wskazuje, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Dziękuję ślicznie Pani Rosalio za pytania.
Moi drodzy, to były dwie osoby, które w tym tygodniu zdecydowały się skorzystać z takiej wróżby. Z mojej strony to wszystko. Życzę Wam dużo, dużo dobrego i pozdrawiam cieplutko.